Jakie ubezpieczenia mam kupić, jeżeli dużo zarabiam? O to pytają mnie klienci, którym pomagam, łącząc ich ze sprawdzonymi agentami ubezpieczeniowymi. W tym odcinku podkastu opisuję, na jakie ubezpieczenia zwykle decydują się nasi zamożni klienci, którzy zarabiają więcej niż średnia krajowa. Pamiętaj, że odpowiedź na pytanie, jakie ubezpieczenia mam kupić, jeżeli dużo zarabiam, zależy od Twoich potrzeb i powinna być rezultatem rozmowy z doradcą ubezpieczeniowym. Zamożni klienci, którym pomagam, decydują się zwykle na ubezpieczenia od utraty dochodu, ubezpieczenia na życie, ubezpieczenia krzyżowe i zabezpieczenia antykradzieżowe do aut. Bardzo dużo naszych klientów to albo przedstawiciele branży I T, programiści, administratorzy I T, project managerowie, albo medycy, lekarze, pracownicy ochrony zdrowia, ratownicy medyczni, pielęgniarki, chirurdzy. Wśród osób, którym pomagamy, decydująca większość pracuje na umowach B do B. To zwykle osoby prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą, decydują się sam, chcą ochronić swoje dochody na ubezpieczenie od utraty dochodu, zwane też często prywatnym ubezpieczeniem L cztery czy prywatnym chorobowym. To ubezpieczenie od utraty dochodu jest jeszcze chętniej wybierane przez moich klientów, którzy właśnie powrócili z zagranicy do Polski i decydują się z powrotem żyć w kraju. Zwykle są to klienci zamożni o zarobkach powyżej średniej krajowej. Ubezpieczenie od utraty dochodu opisuję w skrócie. Ubezpieczenie od utraty dochodu to taka lepsza, prywatna alternatywa do ubezpieczenia chorobowego od Z U S. W przypadku Twojej choroby lub zdarzeń opisanych w umowie możesz się spodziewać równowartości miesięcznego dochodu, nawet do dziesięciokrotności rocznych dochodów. Składka jest uzależniona od tego, jak duże świadczenia chcesz otrzymać. Ubezpieczenia od utraty dochodu nie można traktować jako kosztu uzyskania przychodu. Ubezpieczenie na życie wymagane przy kredytach hipotecznych w innej postaci jest wybierane przez zamożnych klientów, którzy nie biorąc kredytu i tak sami z siebie chcą wykupić polisę na życie. W tym przypadku ubezpieczenie na życie chroni ubezpieczonego, a dokładniej jego rodzinę, niż bank, jak w przypadku ubezpieczenia na życie do kredytu hipotecznego. W przypadku naszych klientów, którzy są wspólnikami w spółkach, często proponujemy uporządkowanie potencjalnych konsekwencji śmierci jednego ze wspólników. Ubezpieczenia krzyżowe pozwalają zabezpieczyć przyszłość finansową zarówno rodziny zmarłego wspólnika, drugiego wspólnika, jak samej firmy. Kolejny produkt, po który bardzo często sięgają nasi klienci, którzy dużo zarabiają, to nie ubezpieczenie, a zabezpieczenie antykradzieżowe auta. Właściciele klas typu Keyless oraz aut luksusowych, klasy premium, często decydują się na zakup zabezpieczenia antykradzieżowego do swojego samochodu. W tym również im pomagamy.